Cześć, z tej strony Mateusz. Jak widzicie, w rękach trzymam dwa flagowce od Apple oraz Samsunga, czyli dwanaście Pro Maxa oraz Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. Natomiast w dniu dzisiejszym nie będę robił żadnego testu, recenzji czy też porównania, ze względu na to, że w dniu dzisiejszym chciałbym poruszyć kwestię tego, czego osobiście mi brakuje na iPhone'ie po przesiadce właśnie z Androida. I dodatkowo, aby uatrakcyjnić cały ten odcinek, pomyślałem, że wkleję do niego wasze komentarze, a konkretnie komentarze osób, które jakiś czas temu na grupie sadowników udzielały się w wątku, w którym było właśnie pytanie odnośnie tego, czego brakuje Ci z Androida po przesiadce właśnie na iPhone'a. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to możecie zostawić łapkę w górę, ale przede wszystkim zachęcam Was do zostawienia komentarza pod tym filmem, abyście sami napisali, czego Wam najbardziej brakuje właśnie w iOSie i za czym tak naprawdę najbardziej tęsknicie z tych funkcji, które były dostępne na Androidzie. No i zanim przejdziemy do meritum, chciałem Was zachęcić do subskrypcji mojego kanału, wtedy po prostu będziecie na bieżąco i nie przegapicie żadnego nowego filmu. Trzeba na starcie powiedzieć sobie jasno, że raczej dużych zaskoczeń nie będzie. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, to nie jest tak naprawdę dwa tysiące dziesiąty, w którym można było zarzucać wiele jednemu czy drugiemu systemowi, że temu tego brakowało, a temu tego. Tak naprawdę przez te wiele lat wszystko zostało udoskonalone, począwszy od jakichś funkcji, od możliwości personalizacji, czy po prostu od elementów związanych z bezpieczeństwem tego systemu i tak dalej. Niemniej i tak te systemy oczywiście różnią się pomiędzy sobą i mi pewnych rzeczy brakuje, które są w Androidzie. To są takie proste rzeczy jak na przykład ekran poziomy ikonek. Tutaj od tak można w Androidzie to włączyć, a w iPhone'ie wymaga to zrobienia jailbreaka. Serio, nie da się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku włączyć przy tak dużych telefonach, które można nazwać małymi tabletami, fabletami, jak zwał, tak zwał, urządzeń, które po prostu wygodnie trzyma się w ten sposób, idealnie wręcz nadaje się po prostu ten tryb poziomy, żeby te ikonki sobie tak przewracać, a nie trzymać go tylko po prostu w pionie. W systemie od Apple w iOSie nie jest to dalej możliwe i przy tak dużych urządzeniach jak na przykład dwanaście Pro Max to jest po prostu niewygodne, albo non-stop odwracać w ten i w ten sposób, jak na przykład jakaś aplikacja jest dostosowana, to jest naprawdę bez sensu i to akurat mnie irytuje. Kolejna sprawa na dzień dzisiejszy, która mnie irytuje, to wykorzystanie samej przestrzeni roboczej. Ten ekran jest naprawdę bardzo duży, ale w Samsungu o wiele lepiej można go wykorzystać przez to, że mamy tryb podziału jakby tego ekranu na dwie części. Dodatkowo możecie sobie odpalić jakieś aplikacje, z których możecie sobie tutaj na boku korzystać. W iPhone'ie tak naprawdę jesteście skazani na jedną aplikację. Okej, ktoś z Was powie, ale po co Ci te dwie aplikacje? Przecież to nie jest aż tak komfortowe jak, nie wiem, na tablecie, gdzie to jest dozwolone. Okej, ten komfort każdy niech sobie sam oceni. W mojej opinii, jak na przykład sobie robię jakąś notatkę do filmu na jakiś temat, to fajnie byłoby robić research w jednym okienku, na przykład w Safari, a w drugim od razu sobie coś kopiować, zapisywać i tak dalej, a nie musieć się po prostu non-stop przerzucać pomiędzy tymi aplikacjami. Natomiast jeśli chodzi o samą personalizację, tutaj za dużo obecnie już nie można zarzucić, bo jeszcze rok temu można było mówić, że w iPhone'ie nawet nie ma widgetów. Okej, komuś są bardziej potrzebne, komuś mniej.
Ja muszę wam powiedzieć, że mam jeden czy dwa widgety i tak średnio obecnie już ich używam. Na początku każdy się tym zachwycił, chociaż może jestem w mniejszości ze względu na to, że z tego co widziałem ostatnio jakieś statystyki, obecnie jest więcej jakby włączonych widgetów, nie wiem jak oni to sprawdzili, na urządzeniach z iOS-em niż na całym Androidzie. Teraz wiem, że tacy zagorzali użytkownicy Androida się śmiali strasznie z tego, że użytkownicy iPhone'ów właśnie czekali aż dziesięć lat, żeby poznać te amazing feature, jakim są właśnie widgety. Też dla mnie to jest dziwne, że spotkało się to z tak aż dużym entuzjazmem, ale przecież nie można tego hejtować jakby. Natomiast jako użytkownik już wieloletni samego iPhone'a czy iOS-a, trochę mi brakuje włączenia pewnych bajerów. Ja o tym kiedyś już mówiłem, że chciałbym po prostu mieć możliwość trochę takiej większej personalizacji, większego urozmaicenia samego systemu. Sam efekt na przykład przeskakiwania ikonek. Dla kogoś z Was się wydaje, nie wiem, banalny, powie, że to jest głupie, że wymyślam, natomiast jak używam już kilka lat tego systemu, no można się tym znudzić. Ja nie mówię, żeby domyślnie było włączone na przykład takie przesuwające się kółeczko, które będzie zmieniać aplikację, ale w gruncie rzeczy, co komu szkodzi, żebym ja mógł sobie to włączyć, a ktoś inny nie. Fajnie jest, to zawsze podkreślam, żeby użytkownik miał po prostu możliwość. Tak samo myślę, że dobrą opcją byłoby większa możliwość edycji samych ustawień ikonek na pulpicie, to znaczy, żeby one nie wszystkie musiały być od góry do dołu, żeby na przykład trzy cztery ikonki były po prostu u góry, a na przykład dwie były na dole. W przypadku Androida, jak zapewne wiecie, można ustawiać je tak, ale można też sobie ustawić po prostu część na dole, część po prostu w jakichś miejscach, dołożyć jakiś widget. Natomiast w iPhone'ie mamy strasznie sztywne po prostu ramy odnośnie tego, no i za bardzo tutaj nie możemy jakby tego przestawiać. Tak jak ja mówię, to są jakieś takie bardziej bajery, pierdoły, można by wręcz powiedzieć. Natomiast na pewno nie można tak powiedzieć o funkcji Always on Display. Ja wiem, że to jest w Androidach od dłuższego czasu, od kilku lat, z tego co pamiętam, natomiast na iPhone'ie dalej nie zadebiutowało. Myślę, że to się już zmieni w tym roku ze względu na to, że nawet pokrowiec od Apple, ten ultra drogi pokrowiec za sześćset złotych pokazał, że w iPhone'ie jest to możliwe, żeby na części ekranu była wyświetlana po prostu jakaś konkretna rzecz, na przykład godzina z ewentualnie datą. Także myślę, że generalnie wielu użytkownikom może tego też brakować. No i w zasadzie ta moja lista w tym momencie się kończy. Ja myślałem naprawdę długo, co mógłbym wam tutaj jeszcze powiedzieć, czego mi brakuje, ale nie chcę na siłę wymyślać, nie chcę mówić o jakichś naprawdę pierdołach, już takich drobnostkach, które bym skopiował, bo coś mi się na przykład podoba w wyglądzie i tak dalej. To już naprawdę nie ma sensu. W kilku dobrych latach udoskonalania tych obu systemów doszło do tego, że one są naprawdę bardzo mocno do siebie zbliżone. Ba, powiem więcej, oczywiście na Androidzie jest więcej aplikacji, natomiast bardzo dużo jest takich samych, czy bardzo podobnych tych aplikacji. W związku z tym nie ma sytuacji, w której na Androidzie macie jakąś super aplikację, której alternatywy czy jakiegoś odpowiednika nie znajdziecie. Może można by się skupić na zabezpieczeniach w samym Google Play oraz App Store, natomiast to jest jakby temat na inną rozmowę, jak Apple oraz Google podchodzi po prostu do kwestii wpuszczania nowych aplikacji do swoich sklepów, także myślę, że tego tutaj nie warto poruszać.
Natomiast na pewno warto poruszyć to, o czym wy mówiliście, czego wam właśnie brakuje. Jeśli czegoś na tej liście nie ma, to oczywiście możecie dać znać w komentarzach. Chętnie zobaczę, czego wam akurat konkretnie będzie brakować. Natomiast na samej grupie oczywiście najbardziej królowała odpowiedź dymków z Messengera. Ja specjalnie to pominąłem, bo powiem wam szczerze, że no nie kręci mnie te wystające po prostu głowy, czy wystające jakieś ikony ludzi, którzy do mnie piszą. Ja zdaję sobie sprawę, że jak ktoś używał przez pięć czy dziesięć lat Androida, to może po prostu mu brakować tego, ale w gruncie rzeczy, co też niektóre osoby na grupie przedstawiały, raczej jest to taki zbędny bajer, który nam trochę ten pulpit jakby zaśmieca. No ale jeśli mam być szczery, to właśnie dymki z Messengera jak najbardziej królowały. Inną rzeczą, na którą dużo osób narzekało, jest to, że w iPhone'ie możecie z centrum sterowania wyłączyć tylko tymczasowo Bluetooth czy Wi-Fi, ale do następnego dnia. Jeśli chcecie to trwale zrobić, albo nie chcecie po prostu, żeby w ogóle iPhone się łączył z żadną siecią, to musicie wejść w ustawienia i tam to po prostu manualnie wyłączyć i tego wam brakuje, że po prostu z poziomu jakby tego centrum sterowania nie da się od tak zrobić. Dodatkowo wiele osób się też skarży na to, że nie ma przycisku do całkowitego wyłączenia wszystkich aplikacji naraz. Okej, nie ma go, faktycznie w Androidzie jest to zrobione, ale wydaje mi się, a raczej tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest prawda, że po prostu Apple robi to specjalnie, żeby nie korciło użytkownika, żeby zamykał cały czas tę aplikację. Ja wam wielokrotnie powtarzałem, że na iOSie nie trzeba tego robić, ze względu na to, że nie chronicie baterii przed szybszym zużywaniem, ona po prostu wręcz będzie szybciej schodzić, jak będzie musiała się od zera wczytać, a nie po prostu z tej pamięci. No a z drugiej strony samego iOSa nie obciąża to, jak macie otwarte kilkanaście, kilkadziesiąt zakładek, po prostu to nie ma żadnego przełożenia na wydajność, w związku z tym prawdopodobnie właśnie z tego powodu Apple nie implementuje takiego przycisku do wyłączenia wszystkich zakładek. Kolejna sprawa, o której Damian napisał, to wysyłanie wiadomości o określonej godzinie automatycznie. W sumie mi by się też to czasami przydało, natomiast nie wiem, czy w App Store nie ma jakiejś aplikacji, która by miała taką możliwość, chociaż mogę się mylić ze względu na to, że być może iOS po prostu ogranicza możliwość w ogóle wysyłania właśnie w ten sposób wiadomości. Jak zauważycie, w iMessage nawet nie ma możliwości jakby cofania wysłanej już wiadomości, usuwania jej z konwersacji, tak jak na przykład jest to na Facebook Messengerze. Z kolei Dawid na przykład poruszył wątek, o którym ja też mówiłem, czyli personalizacji pulpitów i układania aplikacji w dowolnym miejscu, czyli na przykład cztery aplikacje u góry, dwie na dole i tak dalej. Łukaszowi z kolei brakuje apki z diodą powiadomień, czyli chodzi po prostu o to, że jeśli dostaniecie powiadomienia, to żeby tutaj wam się zaświeciło coś, a nie cały ekran oczywiście od razu podświetlał, to akurat może być po prostu przydatne w nocy. Ewelina z kolei wymieniła tutaj kilka rzeczy, o których już wcześniej mówiłem i też właśnie zaznaczyła, że dzielenie ekranu na pół to jest to, czego jej brakuje, czyli jak widzicie, ja też nie mam jakichś takich mega randomowych, jakichś takich ekstremalnych jakby tych wymagań, czy tego, co bym po prostu chciał z tego Androida mieć na iOSie, bo mi po prostu brakuje. Raczej jest to podzielane też przez inne osoby. No i w zasadzie to jest tyle z tych komentarzy, które zebrały jakby najwięcej aprobaty wśród innych osób, wyrażanej po prostu przez danie lajka, ale jak widzicie, jeszcze można po drodze spotkać inne jakby poszczególne rzeczy, które konkretnej osobie brakuje, ale w gruncie rzeczy nawet jak udowadniałem te komentarze, nie ma aż takich różnic, których po prostu bardzo, bardzo mocno by brakowało po prostu na iPhone'ie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co wy myślicie, w sensie jakich funkcji wam najbardziej brakuje. Myślę, że Może wyjść z tego ciekawa dyskusja, a być może nawet to się przerodzi w jakąś drugą część tego filmu. Jeśli faktycznie będzie dużo tych komentarzy, to postaram się nagrać właśnie taką drugą część i ustosunkować się także do waszych opinii. Także tyle ode mnie. Jeśli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie mój kanał, a my widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!